O 6 punktów może bym nie powiedział, ale bardzo ważny, jeżeli chodzi o układ tabeli, o taki spokój. Jestem zadowolony z jednej rzeczy, że w momencie, w którym przyszedłem, to zespół był bardzo ambitnie, podszedł do rzeczy. Później prosiłem, żeby zaczęli grać w piłkę, a teraz ich prosiłem o to, żeby wierzyli w to, że można wygrać. Chłopcy uwierzyli i ta wiara pomogła im w tym, żeby ten mecz wygrać i po prostu no wygraliśmy mecz walki, no, także jakiegoś wielkiego futbolu może nie było, ale na pewno walka, ambicja i szczęście. Tak by można w sumie podsumować ten mecz.
Dokładnie zrealizowaliście to, co chcieliście?
Tak, dokładnie zrealizowaliśmy. Tu trzeba przyznać, że klub ma bardzo fajną stronę internetową, wiele rzeczy można było się dowiedzieć i poprzez analizę tego, co było dostępne na stronie internetowej, wiedzieliśmy, jakie są mocne strony, słabe strony i zawodnicy wykorzystali to bardzo skrupulatnie.
Trenerze, a z kolei Dopiewo nie zrealizowało tego, co miało zrealizować?
No, trudno powiedzieć, no, przyjdzie czas na analizę, musimy to sobie obejrzeć. No. Wyglądało to dosyć słabo, bardzo słabo. I to wbrew pozorom uważam, że mimo wyniku 0-0 to w pierwszej połowie to ta gra była nasza słabsza. Jak zaczęliśmy sobie tworzyć sytuację w drugiej połowie, to dostaliśmy bramkę, za chwilę drugą i potem trzecią. No niestety no na trzy bramki, jeżeli dwie padają po tak ewidentnych błędach i szkolnych błędach, bo to nie ma co ukrywać, no zupełnie co innego sobie mówimy w szatni, zupełnie co innego potem wychodzi na boisku. No to nie można meczu wygrać i nie można zremisować. Tu tylko niestety po raz kolejny muszę pogratulować drużynie przyjezdnej i nie wiem, musimy usiąść i z chłopakami się zastanowić, o co my tutaj gramy, bo troszeczkę zaczyna to wyglądać nie tak i niestety zaczyna się robić gorąco.
0-3, 3-0, 0-3, 3-0. Tak będziecie grali do końca, czy to jest jakby przypadkowy układ, że raz wychodzi i to na wyjeździe, a nie wychodzi u siebie?
No na pewno byśmy tak nie chcieli, no nie chcemy tyle bramek tracić i pracujemy na treningach przede wszystkim już teraz głównie nad grą w defensywie. Ostatnio naszą bolączką były stałe fragmenty, jak dzisiaj z tego się wybroniliśmy, to znowu po błędach własnych straciliśmy bramkę. No troszeczkę momentami za dużo mamy pewność w grze i to po prostu potem nas przeciwnik karze. No na tym boisku, które mamy, nie da się tak koronkowo wychodzić z każdej sytuacji, po prostu trzeba używać troszeczkę prostszych środków i wtedy te sytuacje by nam się nie przytrafiły, a tak próbujemy z narożnika pola karnego wychodzić na 5-6 podań, gdzie wiadomo, no po którejś z tych podań musi nie wyjść i przeciwnik przejął piłkę, strzelił pierwszą bramkę, no i wiemy, jak już się potem gra. Już chcemy jak najszybciej odzyskać kosztem gry defensywnej. I wszystko, no absolutnie, no ja jestem pewien i zresztą było widać, no chłopacy wytrzymują do samego końca spotkania, są bardzo dobrze przygotowani fizycznie.
Zmęczeni nie jesteście.
No, brakuje trochę tych proporcji między grą defensywną a grą ofensywną. Gdzieś tej równowagi brakuje i nad tym pracujemy. Mam nadzieję, że zdążymy, chociaż tego czasu zostało bardzo mało i tutaj już po prostu trzeba robić punkty. A co do drugiej części pytania, czy byśmy chcieli przegrywać i wygrywać, no zawsze lepsze jest jeden mecz wygrać i drugi przegrać, niż dwa zremisować. No mamy wtedy punkt więcej, także na pewno nie będziemy grali stricte defensywnie i tylko bronili wyniku. No ale oczywiście nikt nie lubi 3-0 przegrywać. To tylko pokazuje, jakie mamy atuty w grze ofensywnej i nad czym musimy pracować w grze defensywnej.